Przewidywalność efektu i dlaczego ja? Dlaczego ten efekt ma być powtarzalny, a nie losowy? Dlatego, że nie pracujemy na przypadku. Jeśli dziś poznajesz pięciu mężczyzn i czterech z nich jest niedostępnych, to nie jest to pech. To jest wzorzec wyboru. Dopóki wzorzec się nie zmieni, efekt będzie losowy. Raz trafisz lepiej, raz gorzej. W tym procesie zmieniamy to, co cię przyciąga i jak reagujesz na pierwsze sygnały. Jeśli przestaje cię pociągać chaos, jeśli szybciej widzisz brak jasności, jeśli nie wchodzisz w relację z kimś, kto od początku jest niekonkretny, to efekt przestaje być przypadkiem, bo zmienia się filtr, przez który wybierasz. A kiedy zmieni się filtr, zmieni się wynik. Jak wygląda typowa ścieżka? Co zwykle dzieje się po dwóch, czterech tygodniach, a po trzech miesiącach? Po dwóch, czterech tygodniach możesz zauważyć, że nie nakręcasz się już po jednym dopasowaniu na aplikacji. Nie budujesz historii w głowie po pierwszej rozmowie. Nie sprawdzasz obsesyjnie, czy ktoś wszedł na twoje social media. Nie interpretujesz ciszy jako odrzucenia. Nie czujesz tej silnej chemii do mężczyzny, który jest niejasny. To są pierwsze zmiany. To jest moment, kiedy zaczyna zmieniać się to, co cię wciąga. Po około trzech miesiącach szybciej wyczuwasz, że ktoś nie jest gotowy na relację. Nie inwestujesz emocjonalnie w kogoś, kto daje uwagę falami. Nie przyciągają cię już mężczyźni, którzy są w trakcie rozwodu, niegotowi, po przejściach. Czujesz większy spokój na etapie poznawania. Zaczynasz być wybredniejsza w zdrowy sposób. I najważniejsze, nie czujesz tej presji, że musisz kogoś znaleźć, a twoje decyzje nie wynikają z lęku przed samotnością. Co musi zrobić klientka, żeby to zadziałało? Jaka jest część jej pracy? Żeby to zadziałało, twoja część pracy jest bardzo prosta, ale realna. Po pierwsze, uczestniczysz w spotkaniach regularnie. Nie jak się uda, nie jak będę miała czas. To jest proces, który działa wtedy, kiedy jesteś obecna. Po drugie, wykonujesz zadania pomiędzy sesjami. To nie są długie wypracowania, to są konkretne ćwiczenia i obserwacje, które mają zmienić Twoją reakcję w realnych sytuacjach. Po trzecie, wdrażasz to w praktyce. Jeśli widzisz niespójność, reagujesz. Jeśli coś Ci nie pasuje, nie ignorujesz tego. Jeśli czujesz, że włącza się stary schemat, zatrzymujesz się zamiast iść za nim. Ja prowadzę proces i daję strukturę. Ale bez Twojej obecności i zaangażowania to nie zadziała. To nie jest magiczna zmiana, to jest nasza wspólna praca. A kiedy to nie zadziała?
To nie zadziała w kilku sytuacjach. Po pierwsze, jeśli ktoś nie uczestniczy w spotkaniach i nie wdraża tego, o czym rozmawiamy, bo samo słuchanie nie zmienia wzorca. Po drugie, jeśli ktoś chce zmienić mężczyznę, a nie siebie. Ten proces nie polega na tym, że on zacznie się bardziej starać. Proces polega na tym, że ty przestaniesz wybierać to, co cię rani. Po trzecie, jeśli ktoś nie jest gotowy zobaczyć swojego udziału w schemacie. Jeżeli twoja narracja brzmi tylko mam pecha do facetów, to będzie trudno coś zmienić. I po czwarte, jeśli ktoś jest w poważnym kryzysie emocjonalnym i potrzebuje wsparcia terapeutycznego, bo ten proces jest rozwojowy, a nie kliniczny. To działa, kiedy jesteś gotowa być obecna, wdrażać, podejmować dojrzałe decyzje. Bez tego żadna metoda nie zadziała. Dlaczego właśnie ja? Ja nie jestem jedyną osobą, która pracuje z relacjami. Takich osób jest mnóstwo. Ale pracuję inaczej niż większość. Po pierwsze, nie uczę technik podrywu ani manipulacji. Nie uczę, jak sprawić, żeby on się bardziej starał. Pracuję nad tym, żebyś ty przestała wybierać niedostępność. Nie uczę, jak sprawić, żeby on się bardziej starał. Pracuję nad tym, żebyś ty przestała wybierać niedostępność. Po drugie, nie zostawiam cię z samą teorią. Nie kończy się na zrozum swój schemat. Pracujemy na realnych sytuacjach i realnych decyzjach. Po trzecie, to jest proces bardzo indywidualny. Tutaj nie ma gotowej ścieżki dla wszystkich. Każda kobieta ma inny wzorzec i inny punkt zapalny. I po czwarte, mówię wprost, nie buduję iluzji. Nie obiecuję, że poznasz miłość życia w trzy miesiące albo że wyjdziesz za mąż za parę tygodni. Moim celem nie jest dać ci nadzieję. Moim celem jest zmienić twój filtr wyboru. A kiedy zmienia się filtr, zmienia się to, kogo dopuszczasz do swojego życia. I to jest różnica. Podsumowując, ja nie uczę, jak stworzyć relacje. Ja zmieniam to, kogo ty dopuszczasz do swojego życia. Skąd mam wiedzieć, że to nie są tylko ładne słowa? Po pierwsze, dlatego, że ten proces ma strukturę. Wiesz, ile jest spotkań, wiesz, nad czym pracujemy na początku, wiesz, co robisz między sesjami, wiesz, jaki jest cel każdego etapu. To nie jest zobaczymy, co wyjdzie. Po drugie, efekty są widoczne w zachowaniu, nie w deklaracjach. Nie pytamy, czy czujesz się bardziej wartościowa. Patrzymy na to, czy, czy szybciej widzisz brak jasności, czy nie wchodzisz w kontakt, który zaczyna się od chaosu, czy nie przyciąga cię już ten sam typ mężczyzny.
To są zmiany, które są mierzalne. I po trzecie, ja nie sprzedaję nadziei. Pamiętaj, nie obiecuję Ci, że poznasz miłość swojego życia w określonym czasie. Obiecuję pracę nad tym, co realnie możesz zmienić, nad swoim filtrem wyboru. Bo jeżeli coś ma strukturę, etapy i, i Twoją część pracy, to to nie jest marketing, to jest proces. Dlaczego to nie jest opcja, tylko konieczność? To, co powtarza się w Twoim życiu, nie jest przypadkiem. To jest wzorzec wyboru. I dopóki go nie zmienisz, wynik się nie zmieni. Może, może się zmieni mężczyzna, może się zmieni historia, ale mechanizm i efekt pozostanie taki sam. Nie dlatego, że jesteś na to skazana, tylko dlatego, że wzorce działają automatycznie. I teraz pytanie nie brzmi, czy jeszcze kogoś poznasz. Oczywiście, że poznasz. Pytanie tylko brzmi, czy znowu wybierzesz niedostępność. Jeśli jesteś w momencie, w którym nie chcesz już analizować każdego sygnału, tylko naprawdę zmienić to, co cię przyciąga, to właśnie na tym polega aktualizacja wzorca wyboru. I to jest decyzja. Jeśli po obejrzeniu tych materiałów czujesz, że to jest o tobie, rozmowa nie jest po to, żeby cię przekonywać. Jest po to, żeby sprawdzić, czy jesteś gotowa wejść w aktualizację wzorca wyboru. Serdecznie zapraszam Cię na bezpłatną konsultację.